Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flesz informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta.
Pomoc dla uchodźców z Ukrainy przybywa z różnych stron. Także katowiccy przedsiębiorcy zdecydowali się wesprzeć osoby uciekające przed wojną. Na osiedlu Witosa w prywatnej nieruchomości należącej do firmy spedycyjnej przygotowano nowe pomieszczenia dla Ukraińców poszukujących teraz schronienia.
Postanowiłam zadzwonić do Urzędu Miasta, do Urzędu Wojewódzkiego na infolinię, że przyjmę 10 lub 15 matek z dziećmi, żeby były u nas na placu. Ponieważ u góry mamy pomieszczenia jak gdyby mieszkalne, wszystkie pokoje są ogrzewane elektrycznie, wszystko jest pomalowane, czyste, wszystkie okna są wymienione na okna plastikowe. Łóżka są nowe. Na dzień dzisiejszy zakupiliśmy jeszcze dwie wersalki skórzane i dwa wypoczynki, aneks kuchenny i dywany, które są przygotowywane do rozłożenia.
Cały czas prowadzone są także zbiórki najpotrzebniejszych rzeczy dla uchodźców. Listę punktów, do których można przynosić produkty przekazywane później osobom potrzebującym, można znaleźć na stronie Urzędu Miasta katowice.eu. W budynku Międzynarodowego Dworca Autobusowego przy ulicy Sądowej w Katowicach powstał punkt powitalny dla uchodźców z Ukrainy. Jest to już kolejne działanie miasta mające na celu niesienie pomocy osobom uciekającym z kraju ogarniętego wojną.
Ten punkt ma służyć takiemu pierwszemu kontaktowi osób, które przyjeżdżają tutaj do naszego miasta bądź są przejazdem i będą kierowały się dalej. Chodzi o to, że ci ludzie często spędzają bardzo dużo godzin i czasu w tym transporcie z Ukrainy tutaj do Polski i chcemy ich tutaj w jakiś sposób godny przyjąć. Stąd na pierwszym piętrze naszego dworca autobusowego mamy ten punkt powitalny, gdzie można uzyskać informacje, co dalej, ewentualnie pomoc taką naszych wolontariuszy, jest kącik dla dzieci, jakieś posiłki, herbata, kawa, więc to są sprawy, które chcielibyśmy, żeby ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj, poczuli się, że są zaopiekowani.
Aktualnie trwają także zbiórki najpotrzebniejszych artykułów, które wysyłane są do Ukrainy oraz na granicę polsko-ukraińską. Listę rzeczy najbardziej potrzebnych uchodźcom można znaleźć m.in. na stronie Urzędu Miasta katowice.eu. W hali sportowej przy czwartym Liceum Ogólnokształcącym imienia generała Stanisława Maczka w Katowicach podpisano umowę czyniącą województwo śląskie regionem gospodarzem Mistrzostw Świata w piłce ręcznej mężczyzn, które odbędą się w 2023 roku. Spotkania będą rozgrywane w Polsce i w Szwecji.
Zaczynamy mistrzostwa 11 Stycznia meczem otwarcia. Będzie on w Spodku, a oprócz tego jeszcze rozegramy tutaj 21 innych spotkań. W tym będzie grała reprezentacja Polski.
Katowice będą gościć u siebie poza reprezentacją Polski reprezentację Niemiec w przypadku kwalifikacji do tego turnieju, w co myślę, że nikt z nas raczej nie wątpi, ale poza tym mamy również grupy, które będą rozgrywały swoje mecze w Krakowie.
Jesteśmy przekonani, że to mobilizuje młodych ludzi nie tylko do aktywnego uprawiania sportu, ale przede wszystkim do pójścia karierą zawodniczą. I na to właśnie liczymy, żeby nabór do wszystkich sekcji, które zapraszają młodych ludzi do aktywnego wypoczynku, a dalej do kariery sportowej, był jak najszerszy.
Polska będzie gospodarzem 61 ze 112 spotkań turnieju. Bilety na mecze rozgrywane w naszym kraju wejdą do sprzedaży 18 marca. W Międzynarodowym Centrum Kongresowym odbył się VII Kongres Wyzwań Zdrowotnych. Wydarzenie było okazją do omówienia przez specjalistów propozycji rozwiązań problemów, z którymi mierzy się system ochrony zdrowia.
Każda trudna sytuacja, wcześniej mieliśmy COVID, teraz mamy wojnę w Ukrainie, no powoduje, że musimy wyjść z tej swojej bańki i rozmawiać nie tylko w ramach ochrony zdrowia, nie tylko ze środowiskiem związanym z ochroną zdrowia, ale rzeczywiście musimy rozmawiać szerzej, prowadzić ten dialog, zastanawiać się wspólnie, biorąc pod uwagę też wątki ekonomiczne, w jaki sposób do tej pomocy podejść.
W trakcie tegorocznej edycji kongresu odbyło się ponad 40 sesji, debat, wykładów i prezentacji dotyczących różnych obszarów systemu ochrony zdrowia. Blisko 2,5 tysiąca osób wzięło udział w biegu dla Ukrainy zorganizowanym na terenie Katowickiego Parku Leśnego. Dochód z wpisowego w 100% przekazany zostanie na potrzeby uchodźców zza naszej wschodniej granicy.
Spodziewaliśmy się, że zainteresowanie będzie spore, ale jak wszyscy dobrze wiedzą, pandemia troszeczkę tą frekwencję każdemu organizatorowi pomniejszyła, więc jesteśmy mocno, mocno zaskoczeni, ale oczywiście też wzruszeni i szczęśliwi, bo taki widok chcieliśmy zobaczyć.
Sytuacja nas nie zmusiła, bo to nie jest kwestia zmuszenia. Pokazała, że wspólnie, razem, jak my jako stowarzyszenie i MK Team możemy dużo, jako współorganizatorzy, bo organizatorów dzisiaj jest dużo tutaj. Przy starcie widzieliśmy, ile jest ludzi. Jesteśmy w stanie się złączyć, wspólnie działać, pokazać, że jesteśmy w stanie naprawdę zrobić, nie wiem, czy mogę nazwać to imprezą, ale mały bieg. Mały bieg, dlatego że tu są ludzie o wielkich sercach, którzy dzisiaj przyszli i wsparli nas, żeby pomóc naszym sąsiadom z Ukrainy.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowicetv.eu oraz comtv.pl. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.